Zagrażającym naszemu miastu.
Hej, witam was w kolejnym odcinku.
Każdy jego mieszkaniec ma obowiązek przygotować się do walki tak, jak pozwala mu na to jego stan majątkowy.
Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. I kontynuujemy sobie naszą, naszego let's playa. Idziemy, a czekajcie, jakbym pogadał z Vatrasem na temat...
Dlatego
Nie.
Co do...
Tak?
Powiem ci, co udało mi się do tej pory ustalić. Podobno odpowiedzialni za to są bandyci. Elvrich, czeladnik Torbena, powiedział mi, że to właśnie oni transportują porwanych drogą morską. Wydaje się, że zamieszani są w to jacyś piraci, choć nie wiem jeszcze na pewno, jaką odgrywają w tym wszystkim rolę. Uwolniłem Elvricha z łap bandytów. Bandyci porwali dziewczynę imieniem Lucia. Porwana dziewczyna Lucia zadawała się później z bandytami.
Chyba jesteś na dobrym tropie, oby tak dalej.
Okej.
Co do tego...
Co wiesz? Dobra, to nie. To musimy iść do górnego miasta i po prostu go zdemaskować. Tego gościa.
Nie wiem już, w co wierzyć.
A tam, to tylko gadanie.
Tu sobie zapiszę, bo ci będą mnie teraz zaczepiać, że gdzie idę?
Nie wiem już, w co wierzyć.
Stój! Do górnego miasta w pół...
To niedobrze.
Dobra.
Możemy jedynie przeczekać.
Należę do straży. Pozwól mi przejść.
Sam by na to.
Andre cię przyjął? To może faktycznie jesteś teraz jednym z obrońców miasta.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Pamiętaj więc, aby być uprzejmym wobec jego mieszkańców.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Okej.
To było oczywiste.
O nie, Lotar. Będzie, <laughs> Lotar mnie będzie znowu zaczepiał.
A, to znowu ty.
Się kiedykolwiek zmieni?
A więc udało ci się w końcu przedostać do górnego miasta. Panują tutaj pewne prawa, których musisz przestrzegać, inaczej znajdziesz się poza murami miasta
Naprawdę nie mój problem.
Nie wiem, ty mi powiedz.
równie szybko, jak zostałeś wpuszczony. Wolno ci wchodzić jedynie do budynków przeznaczonych dla handlarzy.
Naprawdę nie mój problem.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Inne domy należą do bogatych obywateli. Jako członek straży masz prawo wchodzić do pokojów palady.
Się kiedykolwiek zmieni?
Jednak twoja kwatera znajduje się w koszarach. W tej dzielnicy mieszkają ważni... Rozumiemy się?
Oczywiście.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Oczywiście. Dobra, ale my chcemy pogadać z byczkiem Fernando. <clears throat>
Jak interesy?
Nie za dobrze. Wszystko było dużo łatwiejsze, zanim zniknęła bariera. Więźniowie wydobywali z kopalni całe tony rudy, które moje statki przewoziły na kontynent.
To było oczywiste od dawna.
W drodze powrotnej przywoziły jedzenie i inne towary.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Niestety te czasy minęły. Zostaliśmy odcięci od kontynentu, więc musimy zadowalać się jedynie tym, co
No wiesz, już mi lepiej.
Nie można na to liczyć.
dostarczają nam nasi chłopi.
W końcu musi wygrać sprawiedliwość.
Z czego się teraz utrzymujesz?
Na razie żyję z oszczędności, jednak jeśli nie uda mi się szybko stanąć na nogi, wkrótce będę miał poważne problemy finansowe.
Oczywiście prawda.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Sprzedajesz broń bandytom?
Mnie to już nic nie dziwi.
E, skąd ten pomysł?
Oto lista towarów, którą udało mi się u nich znaleźć.
On myśli, że to takie łatwe.
Widnieje na niej twój podpis.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Mam też pierścień gildii kupców zamorskich Araxos. A ty jesteś przecież kupcem zamorskim, prawda?
To żadna tajemnica.
Nie próbuj zaprzeczać. Przejrzałem twoje machlojki.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Musisz mi uwierzyć. Nie chciałem tego.
Nie musisz mi wierzyć.
Na początku chcieli tylko żywności. Interes szedł słabo, więc się zgodziłem.
Mnie to już nic nie
Z czasem chcieli coraz więcej.
dziwi.
Zagrozili, że mnie zabiją, jeśli nie dostarczę im mieczy.
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Nie możesz mnie obwiniać. To ja jestem tutaj ofiarą.
Nie można na to liczyć.
No, człowiek nie wie, komu wierzyć.
Jaka to smutna historia.
W końcu to była jego decyzja.
Jak na kogoś żyjącego w górnym mieście, jesteś wyjątkowo odrażający.
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Sprzedać duszę za kilka uncji złota?
W końcu to była jego decyzja.
Ech.
Ech.
Muszę zarobić na życie. Jeśli nie będzie mnie stać na pokrycie kosztów, to wyrzucą mnie z powrotem do portu, między tych
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Dużo by mnie to kosztowało.
obdartusów.
No widzisz, już mi lepiej.
Zajmie się tobą straż.
Tak nie można.
Ależ oczywiście, że można.
Nie mów, że to nieprawda.
Na Innosa! Jestem zrujnowany!
To było oczywiste od dawna.
No jesteś, jesteś. Jesteś zrujnowany, panie Fernando Byczku.
Trudno mi w to uwierzyć.
<clears throat> Dobra.
Możemy jedynie przeczekać.
A właśnie jeszcze Elvrich.
Hej, ty!
Byłbym zapomniał.
Znalazłem list od Lucii.
Co?
Mówią to i owo.
Daj mi go!
Nie zasłużył sobie na to.
Czy tu, czy tu, czy tu, czy tu.
Nie wiadomo już komu.
Masz go przeczytał.
Nie! Nie mogę w to uwierzyć!
Nie zasłużył sobie na to.
Nie, nie wierzę! To niemożliwe, żeby teraz mnie zostawiła!
W zupełności się z tobą zgadzam.
Zabierz ten list, nie chcę go! Ona do mnie wróci, wiem to.
Trudno być tego pewnym.
Ona nie wróci, bo ona jest w Jarkendarze.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Nie trzeba mi więcej.
W obozie bandytów. Jako pomocnica kucharza. Dobra, to idziemy jeszcze do Andre wypłacić nagrodę za tego oszusta i idziemy jeszcze do e, Dobromora mu oddać tą misę.
Chcę odebrać...
What? E, albo... Albo nie. Albo czekajcie no. Mm. Łe, to muszę iść do Watrasa chyba, a nie do... Muszę iść do Watrasa, a nie do... Tego. Do... Łe, kurde, a teraz mi się przypomniało, ja miałem ten ornament odnieść. Łe, kurde, i będę musiał się specjalnie później cofać.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Jasna dupa tej. Mmm. Kurde, niepotrzebnie z tym Laresem szłem. Tam. A Jezus, ten ornament będę musiał jeszcze odnieść później. Kurde. Kurczę, blade tej. O, to trochę zajmie to.
Hej, ty! Co do tego... Wiem, kto dostarcza uzbrojenie bandytom. Nazywa się Fernando.
Doskonale. Martin podjął odpowiednie kroki, aby zakończyć ten proceder?
Jeszcze nie.
Pośpiesz się i mu o tym donieś. Trze-
Martin, dobra.
Można by było zrobić zupełnie inaczej. Będę się lepiej trzymać od tego.
To od razu pójdziemy sobie jeszcze do tego, do... Mm, do kogo? Do... Tego, no. Do Bromora, nie?
Po prostu trzeba odczekać.
Ciekawe, czy będzie coś mówił o Borce. Żeśmy go wydali. Może lepiej pancerz zdejmę.
Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie. On po prostu za dużo gada.
Mam misę, którą ukradła ci Lucia.
No, czas najwyższy.
Nie chcesz wiedzieć, co się stało z Lucią?
Nie. Niby czemu? Misa w końcu... A interes działał, działa i będzie działał i bez niej. Przecież nie mogę jej zmuszać do pracy dla mnie.
A może jakaś nagroda?
Możesz za darmo zabawić się z jedną...
Nie bardzo.
To możesz równie dobrze się od...
Nie wa...
Won sto... Nie licz na to, że ktoś...
Oh. Dobra.
Mam...
No...
Oto misa.
<laughs> Nie wiem, nie chciałem się zabawić.
Dzięki! Robisz dobrą rzecz. Chcesz czegoś jeszcze?
Nie, nie chcę. No nie chciałem się zabawić, a ty mnie namawia.
Gdybym sama tego nie widziała.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Hultaj jeden.
Kto to opowiada takie rzeczy?
A to tylko gadanie.
Nie mów, że to nieprawda.
Tak, to bardzo...
Trzymam się od tego z daleka.
Tak dalej być nie może.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Dobra, Martin.
Hej, ty!
Że o tym nie wiesz. Nie musisz mi tego mówić.
Jeśli chodzi o tego handlarza bronią,
Pokaż, co tam masz.
to pierścień od jednego z bandytów. Należał do zamorskiego kupca.
Powinien być mądrzejszy.
Na liście broni i innych towarów dostarczonych bandytom widnieje podpis niejakiego Fernando. Fernando, kupiec z górnego miasta, przyznał się do robienia interesów z bandytami.
Ścieżka cnoty jest długa i
Sądzę, że to wystarczy. A więc to Fernando. No to nieźle wpadł.
dużo by mnie to kosztowało.
W sumie to dziwne. Zawsze wydawał się takim praworządnym obywatelem. Przypilnuję, żeby przez długi czas nie wyszedł z więzienia. Naprawdę się spisałeś, czapki z głów. Watras będzie zachwycony tymi wiadomościami.
Okej.
Co?
Przyjrzyj.
Wow, miecz runiczny. Święta strzała.
Niektórzy zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Dobra, ale my idziemy do Watrasa, nie? Teraz jeszcze. No, bo jeszcze to zadanie nie zostało wykonane do końca, więc jeszcze... Jeszcze do Watrasa idziemy.
Trzymam się od tego z daleka. Widzi i słyszy się to i owo.
I pracuję niemal przez cały dzień.
To było oczywiste od dawna.
Dużo by mnie to kosztowało.
Nie wierzę w to.
Nie wierzę w to.
Doprawdy to interesujące.
Nie wiadomo już, komu można ufać. Wiesz, mówi się o tym, o tamtym.
Kurde, łażenia w tej grze jest od groma, naprawdę. Jest więcej łażenia niż grania. Nie no, w sumie łażenie to też granie, ale... Cały czas gram, ale... Prawda, trzeba się tu nałazić. Jak byk.
Żeby coś osiągnąć.
Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co innos.
A to jeszcze sam początek gry, nie? Mm, mm.
Co do tego... Wiem, kto dostarcza uzbrojenie bandytom. Nazywa się Fernando.
Doskonale. Martin podjął odpowiednie kroki, aby zakończyć ten proceder?
Tak. Zadba, aby drań nie wyszedł za szybko z lochu.
Dobra robota, synu.
To co? Jestem już gotów zostać członkiem wodnego kręgu?
Nie tak się umawialiśmy i dobrze o tym wiesz. Oby Adanos oświetlił ście...
Ej no.
Powiedz mi...
Nie musi... Co nieco mo...
No to co, jeszcze nie zostanę członkiem wodnego kręgu? To co ja muszę zrobić? Aha, już wiem, co muszę zrobić, żeby zostać członkiem wodnego kręgu. Muszę ten... Muszę... Zaginionych ludzi znaleźć. Znaczy, muszę się dowiedzieć, gdzie są zaginieni ludzie. Mm. Co teraz, co teraz, co teraz? Żeby się dowiedzieć, gdzie są zaginieni ludzie, no to muszę iść do... tego. Do Dextera, bo on mi powie wszystko. No. Albo jeszcze, o, jeszcze mogę iść do tego pirata. Do Skipa.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
To przecież wiadomo od dawna.
Nie żartuj sobie. Dos...
Nic się nie zmieni.
Hej, ty!
<laughs> Jezus.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Jasne.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Czego możesz mnie uczyć?
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Zręczności mnie naucz trochę.
Kto opowiada takie rzeczy?
Dobra.
Już.
Nie mówili co innego.
Od razu się odezwał ten ornament. Go to dręczy. Dobra, hop.
To przecież nic nowego.
O! Żebym se nie zginął se.
Przecież wiadomo.
Musimy płynąć, pogadać ze Skipem. Tylko nie wiem, czy w pancerzu straży to się uda. Muszę zobaczyć. <clears throat> Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. O, Skip już wstał. Będzie chciał zacząć rozmowę. Pewnie.
No, nareszcie jesteś! Czekam już od paru godzin! Chwileczkę. Nie jesteś kupcem z miasta, prawda? Gdzie jest Baltram?
Kim jesteś?
Nie mam pojęcia, czemu miałoby cię to obchodzić, ale jeśli musisz wiedzieć, to na imię mam Skip. Mówi ci to coś?
Kto?
Nie mów, że nie słyszałeś o Skipie. Skąd ty się w ogóle wziąłeś? Jestem najbardziej poszukiwanym w Khorinis przestępcą. Ja i moi chłopcy od lat grasujemy na tych wodach. Musiałeś o tym słyszeć.
Jesteś piratem.
Tak do cholery. Przecież to widać od razu. Jestem też nerwowy. Jest tak potwornie nudno, że aż chce się gryźć liny.
Baltram? Czekasz na tego kupca?
Myślisz, że jesteś cholernie sprytny, co? Przecież mówiłem, nie? Wygląda na to, że ten przeklęty handlarzyna zapomniał o mnie. Ech, jak ja bym chciał, żeby jeszcze raz wpadł mi w łapy!
Skąd pochodzisz?
Chcesz wiedzieć, gdzie mieści się nasza kryjówka? Nie jest to rzecz, o której chciałbym mówić jakiemuś typkowi ze straży. Nie mam zamiaru ci o tym mówić. Po co masz się kręcić wśród nas? Wyspa Khorinis jest duża, ale jeśli nie masz kogi lub okrętu wojennego, to i tak się nie dostaniesz do naszej kryjówki. Musiałbyś też znać drogę przez klify. Nikomu, kto nie zna tajnego przesmyku, nie udało się jeszcze tamtędy przepłynąć. Tylko dwóch ludzi zna tę drogę, a ty nie jesteś jednym z nich.
Ostatnio zniknęło wielu mieszkańców miasta i coś mi się wydaje, że maczałeś w tym palce.
Co? A niech to szlag! Ale widzisz, to nie jest takie proste. Wyglądam na handlarza żywym towarem? Nie, wożę tylko towary i nie interesuje mnie, co to za ładunek i skąd pochodzi. Woziliśmy już wiele towarów dla tych świń. Na początku to były zwykłe rzeczy. No, czasami trochę się szmuglowało. Dopiero później dowiedzieliśmy się, że porywają tych ludzi. Nie mam zielonego pojęcia, co z nimi robią. My ich tylko przewozimy.
Co to za oni?
Bandyci! A kto inny? Szumowiny, które kryją się na całej wyspie. I działają nie tylko w pobliżu Khorinis.
Bandyci mówią mi niewiele. Mów konkretnie. Imiona, miejsca, kontakty.
Imiona? Chcesz wiedzieć, jak się nazywa ich herszt? A szlak by to trafił, pamiętałem przecież. No jak ten pies się nazywał? Ech, nie mogę sobie przypomnieć. Chociaż jego imię było krótkie i łatwe do zapamiętania. Ale mogę ci powiedzieć, gdzie go spotkać. Masz przy sobie porządną mapę?
Nie.
W takim razie chyba muszę ci opisać to miejsce. Na wschodzie znajdziesz farmę. Jej właściciel ma na imię Onar, o ile dobrze pamiętam. Farma otoczona jest przez duże połacie pól, a na południe od niej na wysokiej skale wznosi się twierdza. W niej znajdziesz tego człowieka. O, przypomniałem sobie właśnie jedno imię. Dexter. Tak, jeden z nich na pewno nazywa się Dexter.
Dokąd zawozicie tych ludzi?
Już mówiłem, że nie wyjawię ci położenia naszej tajnej przystani.
Dobra. Okej. <clears throat> Pozbieramy sobie rybcie jeszcze i dobra, to będzie wszystko i w następnym odcinku już ruszamy do... Ruszamy do najemników i chyba właśnie wznowię, jak już będę tam gdzieś w okolicy, więc dzięki, no i cześć.